Pokażę Wam teraz wykonanie klasyczne całej nuty. Cała nuta liczy się do czterech. Cztery liczenia. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz i dwa i trzy i cztery i. Cała nuta, cała nuta, cała nuta, cała nuta. A teraz klasycznie. Cała nuta, cała nuta, cała nuta, cała nuta, cała, nu, ta, ca, ła, nu, ta, ca, ła, nu, ta, ca, ła, nu, ta. Teraz nauczę Was wykonania całej nuty klasycznie. Spójrzcie. Przygotowujecie nogę i wykonujecie jeden krok do przodu. Raz. Na raz przenosimy ciężar ciała do przodu. Drugą nogę trzeba odwieść. Pięta nie dotyka podłoża. Przenieśliśmy ciężar ciała do przodu. Na dwa zaznaczamy jedną kropkę z przodu palcami. Druga noga w tym czasie lekko się ugina. Na trzy zaznaczamy kropkę z boku palcami stóp. Na cztery zaznaczamy kropkę, dostawiając nogę do prawej nogi. Jeszcze raz. Robimy jeden krok do przodu. Raz. Przenosimy ciężar do przodu. Odwieźć piętę drugiej nogi. Na dwa Zaznaczamy kropkę z przodu. Na trzy zaznaczamy kropkę z boku palcami stóp. Na cztery kropka dostaw. Teraz macie przygotowaną drugą nogę do wykonania wartości rytmicznej. Jeszcze raz. Próbujcie ze mną. Przygotujcie prawą nogę.
I próbujemy.
Raz. Krok do przodu. Przenosimy ciężar ciała do przodu. Na dwa. Kropka z przodu. Lekkie ugięcie nogi prawej. Na trzy. Kropka z boku. Prostujemy. Na cztery. Dostawiamy nogę na palce. Mamy przygotowaną teraz drugą nogę do wykonania kolejnej wartości rytmicznej. Robimy teraz lewą nogą krok do przodu. Raz. Teraz będziemy robić kropki z przodu, z boku, dostaw. Prawą nogą robimy kropkę z przodu. Dwa. Kropkę z boku. Trzy. I kropkę dostaw na cztery. Ćwiczcie jeszcze raz. Prawa noga i raz do przodu. Lewa noga kropki. Z przodu, z boku, dostaw. Mamy przygotowaną teraz lewą nogę do kolejnej wartości rytmicznej. Lewą nogą robimy teraz krok do przodu. Raz. Prawą nogą będziemy teraz robić kropki. Z przodu, z boku, dostaw. Udało się Wam? To teraz spróbujmy zrobić to po kole. Przygotujcie się do wykonania. Głowa, plecy, noga.
Ćwiczymy.
Uwaga, już. Ca, ła, nu, ta. Ca, ła, nu, ta, ca, ła, nu, ta, ca, ła, nu, ta. Krok z przodu, z boku, dostaw. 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 Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Udało się Wam? Brawo!